Akurat mamy trzy. Tutaj mamy marchewkę, można też sobie wziąć. Dobra, pójdziemy do sklepu.
Faktycznie. Pewnie się zastanawiacie, co to będzie dzisiaj za film. Film będzie polegał na tym, że ogólnie Natalka gra. No i pokażę wam po prostu, jak gra i co tutaj mamy ogólnie. Ona ma w Minecrafcie ogólnie gra. Właśnie no, zrobię filmik, żeby po prostu było, więc no. No i jakby od jutra, jutro będzie chyba ostatni film razem z Natalką, nie?
Jaki hotel?
Więc będziemy...
Czekaj, czekaj za chwilę. Dobra, ciastko. Ciastko. Trzy.
Artur, przyszykuj kadzidło.
Nie mam.
Easy to be sleazy.
Masz, a nie. A tamten nie ma?
Sobie siedzę obok.
A poproś tamtego, żeby przyszedł do kawiarni. Dobra. Ogólnie to tutaj jest taki mój pokoik. I tutaj będzie drzwi. I tutaj tak. Pyk. Pyk. Mamy dwie pary drzwi, żeby każdy wiedział, że tam nie wolno chodzić. I ogólnie to się prezentuje. Tutaj mamy takie dekoracje, nie? Tutaj jest, żeby każdy wiedział, że tu jest restauracja u mnie. Albo pokażę wam po prostu od samej góry na sam dół naszą całą jakby całą naszą bazę. Więc tak, tutaj mamy taką kopułę. Trochę ją tutaj ulepszymy.
Ale to później. I ogólnie jak stąd tutaj mamy wyjście, tutaj jakby jest wjazd, tu jest wjazd, a tam jest wyjazd. No i tutaj jest dla ochrony mamy tak, schodzimy na dół. Tutaj mamy palenisko, ale jeszcze jedno sobie przeniosę na dół. Piecyki, jakiś crafting table. Tutaj były wcześniej kury, ale już nie ma. I tutaj mamy taki mały składzik, jakieś tam rzeczy. Najgorsze jest to, że całego kamienia nam zabrali. I schodzimy na piętro farmy.
Ale powiedz, kto zabrał.
Tutaj tacy oszuści. Tutaj mamy trzcinę cukrową, tutaj pole. I ogólnie tam mamy więzienie. Jakby ktoś się nie słuchał, to tam trafi. Tutaj mamy ekspiarkę na ludziach. Zabrali nam wszystko. I ogólnie tam mamy portal. W portalu też trochę ogarniam, w sensie poza portalem. Tam mamy mały składzik, tutaj jest toaleta. Ale już nie będę wam pokazywać. No i tutaj takie są ozdóbki, tam właśnie takie lampiony. Tutaj nieskończone źródełko. Tutaj mamy takie coś, nie wiem, co to jest. Tutaj zrobiłam taką część w stylu netherowym. Tutaj mamy ten enchanting table na 30 poziom, czyli na ostatni. Jak widzicie, jest na 30. I teraz tak. Tu jest pokój mojego kolegi. Ma tutaj jakieś skrzynki. Zrobił sobie dekorację taką z liści, jak widzicie. Tutaj jest mój pokój. Mamy skrzynię. Tu też. Tutaj mamy crafting table i piecyki. Tutaj jest skrzynka z tarczami. Tutaj jest crafting table kolejny. No i oczywiście są dwa przejścia do mojej restauracji, tam i tam. Najpierw zacznijmy od mojego <clears throat> sklepiku, takiego targu, jakby na targach są takie właśnie tam. I tu jest woda po dwa żelaza. Dość drogo. Tutaj mamy butelki z wodą.
No bo jakby to jest woda, tutaj jest restauracja u Zgredka pierwszego. Ja mam nick Zgredek pierwszy. Jak coś napiszę, albo tutaj widzicie, Zgredek pierwszy. Tutaj są ozdoby i taka dróżka jest czerwona. No i moja restauracja prezentuje się tak. Tutaj jest jedzonko, woda, piecyki, jest jeden stolik, no i menu. Chleb 5 zł, mięso 2 żelaza, schab 2, 4 węgla, <clears throat> pieczony ziemniak w sensie, dwa diaksy, no i ciastko 3 żelaza. I tutaj jest coś, nie wiem co.
Ej, to chyba serio działa. Nie. On ten. Kto to?
Bartek. No i ogólnie tak wygląda nasza cała restauracja. Naprawdę, jak ktoś ma serwer N1, to zapraszam serdecznie do mojej restauracji. Proszę, żebyś nie zabijać mnie, bo ja jestem tutaj mało uzbrojona. No i ogólnie więc tak. Pa. Albo coś wam jeszcze pokażę. Po prostu napiszemy zapraszam Z A P R A S A M. Zapraszam do R S T A U R A C I I restauracji U Z P I R. No i tutaj jest tabliczka. Musimy znaleźć tego drugiego gościa.
Ej, ale trzeba się zapytać Bartka.
Gdzie on jest?
Oglądanie i zapraszam właśnie do nich. Tylko wiecie, nie skamujcie, tylko właśnie, bo oni chyba potrzebują pomocy. Bo ich niedawno okradli. Więc tak, dzięki za oglądanie.
Telefonu połączenia.
Pa.